Siemaneczko, z tej strony Czerwony Pingwin. E, Dzisiaj akurat na pomarańczowo jesteśmy u Kapsla. E, Naleśniki na piwie, dwa i pół kilo, nad nami pogoda. Może być ciekawie, więc nie będę przedłużał. Takie dwa kawałeczki. No jeszcze mam osę. To co? Lecimy. Chrupiąco. Pieczarki, papryki, mięso, karkówka duszona. Smakuje pysznie.
Jak smakuje?
Organoleptyczne.
Mówię, bardzo dobre, tylko pytanie, czy lepiej od razu łykać, żeby więcej weszło.
No nie oszukujmy się, dwa i pół kilo to nie jest tak... Nie jest burger.
No, komar. Uciekł.
Wagowo by ci doszło.
No patrz, lata tutaj. Kapsel dodał bardzo ostrego keczupu y, od Daftony.
Jalapeno.
Dzisiaj taka mała wyżerka. Jutro niby jadę na burgera nocą.
Ale może wytłumacz, o co chodzi z tym burgerem nocą, co, co to tam, co to jest?
Po co reklamować czegoś, czego jeszcze nie nagrałem?
Ale co, na ostro ten, ten burger nocą? Co, co tu to chodzi? No nie wiem, no ja nie jestem, wiesz, nie śledzę tego.
Ponoć najostrzejszy w Polsce.
Yy, lepszy niż maczeta?
Zobaczymy.
Na razie nie czujesz jeszcze, że coś tam przygryziesz najedzone. Najedzone, no na pewno nie, ale...
Będzie widać, jak zacznę używać wody.
I śpiący się zrobisz, podejrzewam.
Warzywa i pieczarki się wysypują.
Ale pozbierasz. Jeden talerz czysty odkładasz, odkładasz drugi talerz. Taki regulamin ci, nie przeczytałeś go?
No pewnie z drugim dałoby się coś tam najeść. Chcesz tu usiąść? Będzie cię lepiej słychać.
Czyli tak by wychodziło, że dwa kilo dwieście pięćdziesiąt, tak by wyszło. Dwa to tak, no kilo dwieście pięćdziesiąt.
Tam jest mniej składników, a tam masz <laughs> wszystko opadło na dół.
No.
Tu to placek i co, sałaty kawałek i tam może pieczarki się trafi czy coś.
No. Ale muszę jeść równomiernie, bo później się rozlatuje. Widzisz, Basia to we mnie wierzy. Nie to co ty.
No, co innego mumia, co innego ten.
Słuchaj, jak ty to zjesz, normalnie będziesz moim idolem.
Idolem, no, bożyszczem. Ale nie przesadzajmy. I na tym zakończmy.
Idolem każdej babci.
Kapsel, tej pizzy, o której mówisz, już nie ma.
A, trimetrowy już nie ma? A, no, zakończyłeś wynik i niestety nikt ci nie może pobić. Tak?
Tak niewiele.
Najlepsze zostawiłeś?
A wiesz, jak nie, nie, nie wygarniesz tego, to się nie liczy.
Tu już jest
Pamiętaj o tym.
Tu się o to nie martw. Chciałbym powiedzieć, że nie jest aż tak smaczne.
W tym momencie to było ostatnie twoje danie, które u mnie jadłeś. <laughs> Kanapki ci kurwa zostają, co robił.
z mielonką.
Z mielonką. Bez majonezu.
Ej.
Majonez już chowam.
Dobre jest, ale tak do dwóch kilo.
Tam ładny kotek przebiegł. Pozdrawiamy Sanego.
No, możemy pozdrowić samego.
Dlaczego nie?
To ja niby tak niedużo, nie?
Kurwa, dwa pół miski, nie?
Nie, pła nie płacą mi za to, żebym musiał pokazywać nazwę.
Lokowanie produktu.
Kurwa.
Wiesz, no dwa pięćdziesiąt taki napój kosztuje, to powinien być, wiesz.
Na pewno się odezwą.
O, na pewno.
Końcóweczka.
Najgorsza. Jak zawsze. We wszystkim. Tak, oczywiście. Czerwony. Kurwa, dla ciebie to jest, wiesz.
Kuźwa.
Pomyśl sobie teraz, że to jest kebab u Alika, który lubisz. Chciałem powiedzieć, że tego kota jak przygarnąłem, on musiał mieć wypadek, bo złamany ogon ma.
Tak?
Tak, i, i moje dobre serduszko, wiesz.
I też masz jeszcze chorą córkę, nie?
No nie, tego jeszcze nie.
<laughs> Przynajmniej będę wiedział, jakiego, jak, jaki mam maks. Jutrzejszym burgerem chyba się nie najem.
<laughs> Bez przegryzania go połkniesz.
Mm. Chyba że ostrością. Dobra.
No.
Finiszujemy.
Dajemy, dajemy, czerwony.
Chociaż zobacz, nie, bo coraz lepsza.
Pogoda się wstrzymuje tylko dla ciebie, pamiętaj.
Jeszcze ogóreczek.
Pikielek, kurwa. Pikle, kurwa.
Skończone.
Mówi, że to jest twoja granica teraz w tym momencie. Czerwony, tak?
Masz, a, a masz jakieś dobre lody?
Co lody chcesz jeszcze jeść?
Chcesz oglądać, jak lody jem?
No. Opierdolisz?
Mogę próbować jeść. No to, to tofi z kawą poproszę.
Ale co, jeszcze się nie najadłeś?
No, jestem trochę full. No jestem full. Zobaczymy. Jeszcze się nie pożegnałem z widzami. Kapsel ofer oferuje lody. Nie wiem, dużo będzie pewnie przyspieszeń będzie trzeba zrobić, bo tak to ten film będzie bardzo długi. Litrowe? Czy większe?
Litrowe.
Litrowe.
O, litrowe. Dobrze, że nie, dobrze, że nie większe. Kapsel się szykuje, żeby się pokazać. O, dziękuję Kapselku za małą przekąskę. Kolejną.
Jak lody?
Dobra. Dobry smak wybrałeś.
<laughs> Myślałem o tobie.
Wow. W zamrażarce były, nie?
No, a gdzie miałem?
Bo tak to by weszły szybciej i lepiej. Ale nie braliśmy tego pod uwagę. Jak myślisz, zjem?
Wiesz!
To ja wiem.
No. Na pewno są zimne. Na pewno są twarde. Zapomniałem tylko o tym, że z zamrażalnika. Pizza pięćdziesiąt wchodzi, litr z, z Lidla, to, to też powinno wejść.
To są z Biedry. Niektórzy się poznają na filmie, że z Biedronki.
No, ale to ja mówię o tych, co ja kupuję.
Ale bierz większe łyżki.
Co?
Delektujesz się nim, czy co?
Mhm.
Myślisz, że to dasz radę?
Zobaczymy. Widzowie czekają. Dowiemy się. Smakowo lody dobre. Nie mogę powiedzieć, że niedobra. Najgorsze będzie, jakby się rozpadało i będzie trzeba się schować. Mam nadzieję, że to się nie wydarzy. Macie okazję zobaczyć pierwszy raz, jak jem aż tak dużą ilość jedzenia. Przecież wcześniej czegoś takiego nie robiłem, w sensie dwa i pół kilo plus jeszcze lód. Było półtora kilo w pasibusia. Mogłem ci dać drugi mikrofon.
Taki deserek to jest, nie?
Mhm.
Tego. No, taki mały deserek.
Na bank. Już, już zaczynam się mrozić. Widziałem kiedyś w, w challenge'ach z Ameryki, że jak jedli lody, nie? Większą ilość, to popijali ciepłą wodą. Widzę spód w jednym miejscu, ale zimno mi więcej już od tego loda.
Ale ogólnie chłodno jest, no nie oszukujmy się na dworzu przecież. Szału nie ma.
Ile jest teraz stopni w ogóle? To nie, nie masz swojego telefonu, nie? No, masz. No ja by tak...
Ale, ale wiaterek jest, wiatr właśnie, no wiatr.
No, no. Nagrywa się, bo nie chcę powtarzać. Ale, ale mi się, zaczyna mi, wiesz, typowo usta mi się mrożą. No bo sobie tak. Teraz koniec gadki. Nagrywam, e, jak to się mówi, longiem, że jem, nic nie gadam. I po prostu to będzie trzeba przyspieszyć, bo film będzie mega długi. Tak. Ale już, no, zimno mi, całe usta mam zimne. Ale na dworze to naprawdę się takie chłodne robi.
osiemnaście mi pokazuje, ale jest wiatr, taki chłodno jest.
W domu jest troszeczkę cieplejsze. Tak zimno w usta.
No w ogóle jesteś zimny.
Po tym challenge'u chyba idę pod prysznic. Skończone. Dobra, <clears throat> tym lekko chłodnym akcentem kończymy. Nie spodziewałem się, że będę jadł jeszcze loda w ogóle, na serio.
No spontan to był taki, no.
Jestem full. Idę wziąć chyba rzeczywiście jakiś prysznic, zimno w ogóle. No to dzięki za oglądanie. Spróbuję to przyspieszyć, żeby nie było mega długie. Widzimy się następnym razem. Możecie dać łapkę dla zasięgu. Będą przyspieszenia, nie będzie cięć. Całkowicie jest mi zimno, więc widzimy się następnym razem. See ya.